On przeniknął przez płot! Mój koń przeniknął przez płot! Przeniknął przez ten płot! Ja chcę jeszcze raz przeniknąć. Ej, przeniknął przez płot drugi raz! Ej, kurde! Można przenikać przez ten płot. Znalazłam buga. Kurde, buga mam! Buga! Mam buga! Przez płot przenikać można! A przez ten można? Przez ten już nie można. Takie to jest głupie. <laughs>
Hej, tutaj Amira Kitten Bridge i dziś to jest mój zapowiedziany filmik z kupowania konia. I będę kupować białego araba. Też jest ładny ten, ten taki, nie pamiętam jak się tam maść nazywa, ale ten siwy jest piękniejszy. Więc go kupuję. Taki ładny. I to chyba będzie... Chyba już przemyślałam imię. I... E... Gdzie to jest Snow? Gdzie to jest Snow? Czy jestem... No wiem! Czy jestem ślepa, czy ja... O, jestem ślepa po prostu. Dobra. To będzie Snow. I... Snow, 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 Snow. Gdzie to jest? Snow, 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 Snow. Znaczy, Snow już znalazłam, ale tutaj jeszcze muszę drugi znaleźć. Chciałam, że to będzie Snow. Snow Beautiful. To tu będzie. Snow Beauty. O, Snow Beauty! Jej! <laughs> Tak będzie się nazywać mój koń. I Snow B A U T. Dobra. Jej! Gratulujemy nowego konia! Jej! Mam konia. Kolejnego. Jeszcze będę kupować dla niego łzę. Nie ma go tu już. Dobra, to ja robię cięcie i powodzenia z nowym koniem. I zaraz pokażę się wam na nowym koniu. Hej! Już kupiłam ogłowie dla konia i owijki. I tak to wygląda. Czy tam według Star Stable ochraniacz na kopyta. Teraz mój arabik wygląda tak. I każdy chyba wie, jak araby chodzą, bo to nie są żadne nowe konie. I ogólnie to tak. Ma cztery siły, pięć posłuszeństwa, dziewięć szybkości, jeden wytrzymałości i dziewięć zwinności. Trochę słabo, ale trudno. No i to będzie jakiś taki krótki odcinek. No i pa!